Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do asset management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam.
Witam serdecznie dzisiaj o poranku Goldman Sachs o złotym. Straszą czy nas uspokajają? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I zachęcam także do polubienia naszego profilu na Instagramie, link w opisie tam na dole, jeżeli chcecie patrzeć, co się dzieje z AceMarketU po godzinach pracy w biurze. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Goldman Sachs o złotym. Straszą czy nas uspokajają? Dzisiaj rano pojawił się specjalny nowy raport Goldman Sachs o ostatnich wydarzeniach na rynku złotym i za chwilę postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy nas straszą, czy nas uspokajają. Zobaczymy, jak ten wiodący dawny bank inwestycyjny myśli, co się może wydarzyć w perspektywie następnych miesięcy na rynku złotego, który poziom jest szczególnie istotny według banku i gdzie należy koncentrować swoją uwagę. Ale w pierwszej kolejności wykresy, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, euro złotego i dolar złotego. Mamy tutaj na wykresie zaznaczoną średnią 200-sesyjną, która nam pokazuje, że względem euro złotego, która to para jest najważniejszą względem złotego, mamy tutaj poziom 4,59 jako miejsce wyznaczone, gdzie przebiega średnia, która odpowiada interwałowi rocznemu i oznacza to, że ta strefa oporów, w której teraz jesteśmy, cała strefa 4,59 do 4,64, wygląda na to, że jest kluczową, żeby zrozumieć siłę albo słabość krajowej waluty i wygląda na to, że to właśnie w tej strefie okaże się i rozpoznamy te tendencje, które w kolejnych miesiącach będą miały miejsce. Jeżeli euro złoty przekroczy poziom 4,65, a już na pewno poziom 4,70, oznaczałoby to, że na rynku złotego rozwijają się negatywne scenariusze i kolejna fala paniki, przeceny, osłabienia krajowej waluty powinny mieć miejsce. Natomiast teraz każdy spadek poniżej poziomu 4,59 zostanie odebrany optymistycznie, pozytywnie, że te dane, te informacje o obniżkach stóp procentowych są już w cenach, a rynek widzi, że pomimo obniżek stóp procentowych polskie obligacje, polski złoty wciąż jest niezwykle atrakcyjny, ponieważ płaci bardzo duże odsetki na tle świata i że cały czas warto tankować polskie aktywa, rozpoczynając od złotego, później w polskie obligacje, a na końcu polskie akcje. Dlatego też te dwa poziomy zarysowane są według wykresu, takiego czystego wykresu, najistotniejsze. I analogicznie na parze dolar do złotego. Kluczowy poziom wygląda na to, że to jest 4,24, żeby obserwować scenariusze optymistyczne, a pesymistyczne poziom 4,40. I od losów tych dwóch poziomów będzie zależało, który scenariusz będzie realizowany jako najbardziej prawdopodobny w średnim terminie. Ja osobiście nastawiam się, że po tym wyszumieniu tych negatywnych emocji wkrótce rozpocznie się następna fala umocnienia aprecjacji krajowej waluty i daje około 70% prawdopodobieństwa, że do końca roku będziemy na poziomach niższych na parach związanych ze złotem, na dolar i euro złotym, niż jest to teraz, więc spodziewam się powrotu do aprecjacji, umocnienia krajowej waluty. A co mówi nam Goldman Sachs? Najnowszy raport Goldman Sachs o złotym. Odpowiedź na pytanie, straszą czy uspokajają? No i co tutaj nam mówi bank? Te kolejne dwa slajdy bezpośrednio pokazują, jaka jest treść tego raportu z jego najważniejszych części. I bank tutaj nam sygnalizuje, że w średnim terminie ta decyzja może być ujemna dla złotego. To jest główna przesłanka tego raportu, który widzicie tutaj w tle. Natomiast jeżeli chodzi o poziomy, które bank przewiduje, to Goldman Sachs rewiduje 3-miesięczny pogląd co do kursu złotego do poziomu 4,65. Sześciomiesięczny, czyli to, co ma być według banku na przełomie zimy i wiosny przyszłego roku, 4,60, a 12-miesięczna prognoza mówi, że bank spodziewa się poziomu 4,55. Dlaczego euro złoty jest najbardziej ważny? Ze względu na to, że zdecydowana większość polskiego eksportu pochodzi właśnie z Unii Europejskiej. Mamy największe więzi handlowe z Unią Europejską, a dolar jest wykorzystywany przede wszystkim do zakupu węglowodorów, ropy naftowej, gazu ziemnego. I jako że nasze związki handlowe ze Stanami Zjednoczonymi są oczywiście zdecydowanie mniejsze, na niższych poziomach niż związki handlowe ze strefą euro, dlatego też to właśnie euro złoty jest dla nas szczególnie istotny i to od tego kursu zaczynamy, to na tej parze walutowej koncentrujemy swoją uwagę i tak będzie A głównym miernikiem tego, czy faktycznie cały czas para euro-złoty będzie wykorzystywana jako miernik siły albo słabości krajowej waluty i poziomy, które są na tej parze, będą wyniki polskiego handlu międzynarodowego. Jeżeli będą się zwiększały z Unią, ze strefą euro, no to oczywiście znaczenie euro-złotego będzie rosnąć, a jeżeli udział handlu ze strefą euro będzie maleć, to oczywiście udział euro-złotego także będzie maleć. Zachęcam do tego, żeby się zapoznać z tymi materiałami. Przypominam, po każdym takim materiale o godzinie 15:10 na naszej stronie acemarketu.com są zamieszczane te wykresy, można do nich wrócić, a te wykresy z popołudniowego materiału są o 21:50 zamieszczane na naszej stronie. Zachęcam do tego, żeby także do nich wracać i z nich korzystać. I teraz patrzmy na polskie obligacje, jak one reagują, bo one naprawdę pokażą nam, czy na rynku krajowych aktywów panuje nastrój zachęcający czy zniechęcający do polskich aktywów. Jak ta ostatnia decyzja o radykalnym cięciu stóp procentowych jest interpretowana przez rynek. Teoretycznie taka bardzo mocna obniżka stóp procentowych plus perspektywy obniżek stóp procentowych powinny działać na rzecz umocnienia, czyli spadku rentowności polskich obligacji. A tutaj widzimy, że mamy na wykresie rentowności polskich obligacji. Natomiast gdyby te rentowności szły w górę, oznaczałoby to, że rynek zupełnie lekceważy naturalny wpływ obniżek stóp procentowych na perspektywy rentowności polskich obligacji. Mamy wyprzedaż, ucieczkę inwestorów zagranicznych. I jaka jest prawda, jaki jest faktyczny odbiór tej decyzji o radykalnym cięciu stóp procentowych? Widzimy, że rentowności spadają. Są na poziomie 5,55, gdy w okolicach decyzji w sprawie stóp procentowych były na poziomie 5,61, 5,63. A to oznacza, że inwestorzy dobrze interpretują, nie interpretują tego zachowania jako zachęty do paniki na rynku polskich aktywów, tylko uważają, że jest to początek procesu cyklu obniżek stóp procentowych i polskie aktywa są cały czas kupowane, polskie obligacje szykują się prawdopodobnie do następnego rajdu w dół na rentowności, dlatego też zachowanie polskich obligacji oznacza, że rynek cały czas ufa polskim aktywom, polskiej władzy monetarnej i perspektywom gospodarczym, perspektywom obsługi długu Dlatego też te rentowności spadają i to właśnie rynek obligacji powinniśmy szczególnie obserwować, jeżeli chcemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak naprawdę inwestorzy, którzy posiadają miliardy euro, dolarów, funtów, złotych itd., interpretują te wydarzenia w polskiej polityce monetarnej z ostatnich dni. No i warszawska giełda papierów wartościowych, która jak widzimy w rejonie 1900-1930 ma bardzo mocne wsparcie i wygląda na to, że to wsparcie się broni, a teraz każdy potencjalny powrót, nawet nad poziom 1975 będzie interpretowany jako zachęta do rozpoczęcia nowej fali wzrostów polskich akcji. Dlatego też zobaczymy, jak w krótkim terminie, w kolejnych dniach będzie rynek interpretował perspektywy września i perspektywy końcówki roku na giełdzie papierów wartościowych, ale znaczenie wsparcia 1900-1930 zdecydowanie rośnie, jak i oporów w rejonie 1975-2000 punktów. No i teraz szybki przegląd tego, co się dzieje na rynkach światowych. Jako że w tym tygodniu mamy najistotniejsze dane dotyczące inflacji w Stanach Zjednoczonych. One zadecydują o tym, co się wydarzy na amerykańskich obligacjach, przez amerykańskie obligacje na rynku akcji, na różnych innych klasach związanych z ryzykiem. Dlatego też będziemy szczególnie przygotowywać się na ten moment. Do danych jest bardzo prawdopodobne, że rynek będzie na małej zmienności, na małej aktywności, w trybie oczekiwania. Natomiast wykres, który jest w tle, pokazuje, jak bardzo teraz akcje są nieatrakcyjne względem amerykańskich obligacji. I ta słabość atrakcyjności jest największa od hossy internetowej sprzed 20 lat. Natomiast nie jesteśmy na takich poziomach jeszcze ekstremalnych, więc taka hossa teraz związana ze sztuczną inteligencją może jeszcze potrwać parę miesięcy, zanim naprawdę spółki będą tak super wycenione względem amerykańskich obligacji, że będziemy mogli mówić o tym, że są przebijane te poziomy ekstremalne sprzed 20 lat, co widać na wykresie. Jakie są koszty zabezpieczenia na wypadek spadku, potencjalnego spadku indeksu Standard & Poor's? Widzimy, że nie odbiegają one od średniej z ostatniego półrocza. Natomiast jeżeli rozpatrujemy długoterminową perspektywę, to widzimy, że koszty zabezpieczenia na wypadek spadków są najniższe, są bardzo niskie i najniższe od marca 2020 roku, co jest widać na tym wykresie, czyli inwestorzy generalnie nie boją się o to, co się może wydarzyć na giełdzie papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. I co jest bardzo ciekawe, mamy już prawie 100 dni handlowych na indeksie Standard & Poor's, gdzie nie było spadku podczas jednego dnia o więcej niż 1,5%. Taka sytuacja zdarza się rzadko. Ostatnią miała miejsce w 2018 roku.
Natomiast zobaczmy na następnym wykresie, jak zmniejszyły się oczekiwania co do recesji w amerykańskiej gospodarce na przestrzeni następnych 12 miesięcy i widzimy, że bardzo wyraźną obserwujemy redukcję oczekiwania na recesję w Stanach Zjednoczonych, a to jest dobra wiadomość dla rynku akcji w Stanach na Wall Street. Sam indeks Standard & Poor's będzie próbował bronić się przed spadkami, a ponieważ każdy głębszy spadek będzie oznaczał powstanie negatywnych sygnałów teraz na indeksie, dlatego też prawdopodobnie do danych o inflacji niewiele się wydarzy, a później zadecyduje reakcja na amerykańskich obligacjach. Zobaczymy, jak rynek się do tego ustosunkuje. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, teraz dla rynku akcji im mamy gorsze dane makroekonomiczne z amerykańskiej gospodarki, tym lepiej. I ten wykres, który jest w tle, bardzo ładnie nam to pokazuje. Czy rynek nastawia się na interpretowanie nielogicznie tych danych makroekonomicznych, czy logiczne interpretowanie danych makro. I rzeczone już amerykańskie obligacje, które dzisiaj o poranku wychodzą już znowu nad poziom 4,25. Za każdym razem jest to zachęta do dalszej przeceny amerykańskich obligacji. Podwyższyły się oczekiwania, czyli wyceny, podwyższyła się krzywa dochodowości amerykańskich obligacji, co widać na tym wykresie. Będziemy do obligacji w tym roku, w tym tygodniu bardzo często wracać, a sam euro-dolar broni wsparcia 1,07. Widzimy, że rynek przywiązał się do tego poziomu, chociaż większe znaczenie ma wsparcie w rejonie 1,0650. I także tutaj dane o inflacji zadecydują o perspektywach na amerykańskim dolarze, a na następnym wykresie widzimy, jakie jest powiązanie, korelacja między amerykańskim dolarem a amerykańskimi obligacjami, jenem, euro czy też chińskim juanem. Na przestrzeni od samego początku tego roku korelacje prezentują się w następujący sposób. A giełda w Chinach dzisiaj rozpoczynamy od Chin, gdzie mamy lekkie zatrzymanie, ale przypominam, poziom 18 tysięcy to jest bardzo kluczowe wsparcie jako miejsce, gdzie mamy 20% cofnięcie od maksimów hossy, więc rynek naprawdę będzie musiał wkrótce podjąć ważną decyzję o losach średnioterminowych dla indeksu w Hongkongu. Giełda w Japonii spada, więc moim zdaniem czeka nas w miarę neutralne, chociaż lekko negatywne otwarcie w Europie. Natomiast indeks DAX nie powinien złamać tych wsparć, czyli półrocznych poziomów, które za każdym razem, kiedy były testowane, prowadziły do jakiegoś większego wzrostowego odbicia. To typowa konsolidacja o zanikającej zmienności jest tutaj. No i pytanie, czy to jest akumulacja, czy dystrybucja.
I odpowiedź wkrótce powinniśmy uzyskać. Natomiast to, że nie ma przebicia wsparć na euro-dolarze, powoduje, że mamy próbę wzrostu na rynku złota i także tutaj w oczekiwaniu na dane o inflacji niewiele powinno się wydarzyć. Natomiast dla rynków akcyjnych, dla rynków ryzyka szczególnie istotne jest zachowanie ceny miedzi, ponieważ gdyby się okazało, że wsparcie 8100 zostaje pokonywane, to w takiej sytuacji otwiera się perspektywa na kontynuację spadkowego odbicia w kierunku dolnego ograniczenia tego rocznego kanału spadkowego i byłaby to zła wiadomość, dlatego też naprawdę radzę się przyglądać zachowaniu ceny miedzi, gdzie wkrótce zapadnie niezwykle istotna i ważna decyzja. Natomiast mamy potwierdzenie wyjścia górą z prawie rocznej konsolidacji na cenie ropy naftowej, a to nam daje nie tylko wzrost oczekiwań inflacyjnych, ale także sygnalizuje, że ropa naftowa zamierza ruszyć w kierunku 100 dolarów, być może nawet poziomów wyżej położonych. Natomiast sytuacja techniczna ewidentnie staje się bardzo sprzyjająca scenariuszom prowzrostowym. A na Bitcoinie także tutaj niewiele się dzieje. Także tutaj widzimy od pół roku konsolidację między ładnie zarysowanymi poziomami i cierpliwie czekamy na kolejne wybicie. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu. Cześć!